Że oczekujesz, pewnie sama tego nie wiesz, co mnie nie, nie będzie. Jeszcze wczoraj taka bliska, dzisiaj zupełnie inna, bo tak pamiętam, że się już nie będę pozytywna. Łatwo to nie jest, słuchaj, to więc życzę, pozwól, zacznij, sobie odejdę. To nie chcę. Wkrótce. No to jest wszystko jest inaczej, poddałam się bez walki, wystarczy tych wybaczeń. Nie jesteś tą osobą, zmieniłaś się, rozumiem, będzie tak kiedyś, nie wrócimy do początku. I tak to jest, wszystko jest inaczej, poddałam się bez walki, wystarczy tych wybaczeń. Nie jesteś tą osobą, zmieniłaś się do zrodu, nie będzie jak kiedyś, nie wrócimy do początku. O, wiem, co mogę zaśpiewać. Mogę? Czekaj. O, tekst. Mogę? Ty tu nagrywasz nadal? Na kamerką? Jest taki magnes, co przyciąga uwagę. Jest taka szynka, której nie liczysz na wagę. Każdy lubi, jak się trzęsie, każdy dotknąć go chce. To są najważniejsze mięśnie, chcesz jak się szarpać je. Od Chicago aż po Radom, od San Francisco po Białystok, Holoka do Sanoka, w Hollywoodzie czy w Ostródzie, nie ma rady na pośladu. Twerk, twerk, misia Bela, chude uda, śniada cera. Twerk, twerk, misia Basia tegoroczna. Sia twerk, twerk, misia Bela, chude uda, śniada. Twerk, twerk, misia Basia tegoroczna Miss Podlaś. Jest taki wzrok, że który budzi się w sobotę. Jest taki wzrok, którym rzuca się okiem. Jest taki wzrok, co przenika przez ubranie. Jest taka dama, co się buja jak liana. Od Chicago aż po Radom.